Witamy Was w kolejnym odcinku naszej przygody z karpiem. Tym razem z karpiem wędzonym, który niesamowicie pachnie i niesamowicie wygląda. Dzisiaj pokażemy Wam, jak łatwo przyrządzić sałatkę właśnie z wędzonym karpiem, chociaż może być do tego też karp smażony, jak i również pieczony.
Na tą sałatkę potrzebne nam będą sałata lodowa, śliwki w occie, czerwona cebulka, kukurydza, orzechy włoskie, wcześniej najlepiej uprażone na patelni i sosik czosnkowy. Taki sosik można sobie w domu zrobić. Nie potrzeba dużo składników. Majonez, jogurt bądź śmietana, wyciśnięty czosnek, sól i pieprz.
I dzisiaj właśnie pokażemy tą prostą sałatkę, którą możemy naprawdę jeść codziennie. Jest delikatna, lekka i zdrowa, ponieważ zdrowy jest karp, hodowany naturalnie. Bożenka kroi cebulę.
Tak, kroimy cebulę, ze śliwek wyciągamy pestki, kroimy też cienkie paseczki.
Poświęćcie troszkę więcej czasu na wybieranie ości, ponieważ mięso karpia jest bardzo delikatne i wymaga szczególnej takiej troski, powiedziałabym.
Jest to sałatka warstwowa i układamy sałatę, karpia poproszę
Proszę bardzo. Karp. Do tej sałatki mm, najlepszy jest karp wędzony, ponieważ ma y, ciekawy aromat i smak, y, taki bardzo intensywny i wyłania się ten aromat właśnie z tej sałaty lodowej. Ale uważam, że karp smażony czy pieczony też naprawdę będzie się dobrze komponował z tymi składnikami. Po prostu karp.
i robimy kolejną warstwę.
Mięso karpia przez swój delikatny smak, słodki smak też i neutralny, nadaje się tak naprawdę z każdym produktem. Możemy karpia połączyć z rodzynkami, jak równie dobrze z kapustą kiszoną. Może być w galantynie, może być zamknięty w pierogach czy, czy w zalewie octowej. Nie jest istotne, jaki produkt. Istotny jest tutaj karp. Zdrowy, smaczny i właśnie nadający się tak naprawdę z każdym, z każdym składnikiem.
Osobiście nie wyobrażam sobie Wigilii bez karpia. Od dziecka karp zawsze był na stole wigilijnym. Smażony właśnie w galantynie, ale karp nie tylko może być spożywany na Wigilię, ale również przez cały rok, ponieważ tak naprawdę można z karpia zrobić wiele potraw, które będą smaczne i świetnie wkomponują się w każdy dzień. I uroczysty, i ten taki powszedni. Słuchajcie, ten karp po prostu tak pachnie i tak niesamowicie wygląda, że nie mogę się powstrzymać. Muszę spróbować. Mm. Jest niesamowity. Naprawdę jest niesamowity.
I sałatkę mamy już gotową. Wygląda kolorowo, jeszcze lepiej smakuje. Możemy ją podać na uroczystą kolację, jak również możemy zabrać ją do pracy na lunch.
I zapraszamy na kolejne przygody z karpiem w kuchni.
Do zobaczenia.